Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu BMW X3 o oznaczeniu 20i z 2019 roku. Zapraszam. Oznaczenie od oznaczenia 20i, czyli mamy tutaj pod maską dwulitrowy silnik benzynowy o mocy 184 koni mechanicznych, współpracujący z 8-stopniową automatyczną skrzynią biegów Steptronic i napędem na 4 koła X-Drive. Samochód jest w kolorze szarym, a kod lakieru to A90 Sophisto Grey. Jeżeli chodzi o wyposażenie tego samochodu, mamy tutaj reflektory w technologii LEDowej wraz z przeciwmgielnymi LEDowymi światłami, czujniki parkowania z przodu i z tyłu oraz kamera cofania, felgi aluminiowe w rozmiarze 19 cali, srebrne relingi dachowe, elektrycznie składane lusterka, nagłośnienie hi-fi, skórzaną wielofunkcyjną kierownicę z tempomatem oraz limiterem prędkości. A przebieg naszego samochodu to 29 193 km. Tapicerka to połączenie tkaniny oraz skóry. Fotel jest sportowy z możliwością pompowania boczków do lepszego trzymania oraz odcinka lędźwiowego. Komputer pokładowy wyposażony w nawigację, fotele przednie podgrzewane. Jeszcze przejdźmy sobie do tyłu. Z tyłu mamy nawiew powietrza dla pasażerów siedzących z tyłu oraz możliwość regulacji temperatury tego nawiewu. I oczywiście klasycznie pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo oczywiście w ogłoszeniu, do którego link zamieścimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.